Za każdym razem, jak otwieram oczy rano, to nie mogę się nacieszyć z pięknego życia, jakie jest dookoła mnie. Jednocześnie mam taki uśmiech trochę szyderczy na twarzy, bo wiem, że żyjemy w Matrixie.
Jeżeli chorujesz na cukrzycę typu dwa i w Twoim leczeniu przyjmujesz insulinę, to musisz obejrzeć ten film. Siadaj, obejrzyj koniecznie, to zmieni podejście do Twojego życia i Twojego leczenia.
Wiele godzin już przemyślałem, myślę, że spokojnie można pociągnąć to w dni, na temat cukrzycy drugiego typu i tego, że po pierwsze coraz więcej rozpoznajemy cukrzycy drugiego typu, coraz więcej ludzi ćwiczy, coraz więcej ludzi rzekomo zdrowo się odżywia, a, a dalej fala cukrzycy drugiego typu rośnie, mimo tego, że ludzie dostają leki coraz nowocześniejsze. No to słuchajcie, albo leki nie działają, albo ktoś tu oszukuje. No, mhm.
Na, na pewno nie pacjenci, bo, się, bo okazuje się, że wy jako pacjenci stosujecie się do zaleceń wzorcowo, do tych złych zaleceń, czyli jedzenia częstych posiłków, czyli liczenia kalorii, ograniczania kalorii, jedzenia węglowodanów, unikania tłuszczów, unikania mięsa. To jest wszystko, czego nie powinniście robić, czyli robić wręcz przeciwnie, jak zaleca większość lekarzy. Dlaczego? Dlatego, że cukrzyca to typu dwa to choroba, która spowodowana jest insuliną, a insulina to hormon, który przede wszystkim wy-, wyrzucany jest do organizmu pod wpływem węglowodanów.
To prawda, to prawda, ale po pierwsze insulina, zbyt dużo jej, jej w organizmie powoduje hiperinsulinemię.
Mhm.
I teraz, mhm.
Dobra, ale y, do celu, do celu, bo słuchajcie, to większość z Was wyleczyć cukrzycę typu dwa, wycofać cukrzycę typu dwa, co jest zdecydowanie u większości pacjentów możliwe, y, ale słuchajcie, skoro insulina jest przyczyną cukrzycy typu dwa, to y, no, mój mózg tego nie ogarnia, dlaczego leczy się cukrzycę typu dwa insuliną.
A celem naszym jest, to je, tak jest. Poczekaj, albo twój mózg jest taki nieogarniający, albo no znowu powiem to, żyjemy w Matrixie.
Ja rozumiem, cukrzyca typu jeden to choroba, w której brakuje insuliny i musimy dostarczyć ją z zewnątrz pod postacią zastrzyków, tak? Ona ratuje wtedy życie. Ale insulina u cukrzyka typu dwa, pomijając kilka sytuacji, gdzie jest po-, może czasami potrzebna, żeby ten bardzo wysoki poziom glukozy obniżyć, to badania naukowe potwierdziły, że leczenie insuliną cukrzyka typu dwa ym, zwiększa jego śmiertelność trzykrotnie, zwiększa dwukrotnie choroby serca, robi źle, robi źle, y, ponieważ to jest dorzucanie oliwy do ognia.
Mhm. E, chcę tobie wytłumaczyć, e, że e, Cukrzyca drugiego typu jest przede wszystkim chorobą odwracalną, tak? Spokojnie masz prawo myśleć o swoim sytuacji jako o stanie przejściowym odwracalnym.
I na, i na pewno nie genetyczną.
Oczywiście, to prawda, w, nie, w niewielu e, procentach tak, to prawda.
W procencie.
E, oczywiście żyjemy w świecie, gdzie jeszcze jesteśmy obciążeni starodawną wiedzą, która wszędzie widziała genetykę. Cukrzyca genetyka, nadciśnienie genetyka, e, otyłość genetyka.
Otyłość genetyka.
Okazuje się, że żyjemy na szczęście w pięknych czasach, gdzie e, pojawia się epigenetyka. Czyli dostajesz pewien pakiet genów, ale nie jesteś skazany na ich ekspresję. Twój styl życia, podejście do życia, nawet emocje i psychologia powodują albo uaktyw- zaktywowanie danego genu lub dezaktywację, czyli jego wyłączenie. Więc podsumowując, wnioski są jedne. Nie jesteś skazany na zapisaną wiadomość w genach, nawet jeżeli cała twoja rodzina przed tobą chorowała na cukrzycę drugiego typu. Przejdźmy do insuliny.
A już na pewno nie jesteś skazany, pacjencie drogi, na insulinę. Jeżeli masz w swoim leczeniu insulinę, to wiedz, że przy odpowiednim stylu życia, czyli zdrowe niejedzenie szesnaście na osiem, docelowo zdrowe niejedzenie keto, to są idealne narzędzia, to są potężne narzędzia służące do odwracania cukrzycy typu dwa. Są tak potężne, że przed ich zastosowaniem już musisz ze swoim lekarzem zredukować przynajmniej o pięćdziesiąt procent insulinę, którą tobie przepisał, a docelowo, i to bardzo szybko, i jeszcze przy zastosowaniu głodówek dwudziestoczterogodzinnych, całkowicie można odstawić insulinę i są badania bardzo ciekawe, już nawet po pięciu dniach. Pamiętasz to badanie, e, Case Report, gdzie, gdzie mm, trzech pacjentów leczonych na cukrzycę od wielu, wielu lat, w tym insuliną, pierwszy po pięciu dniach, drugi po osiemnastu dniach odstawili całą insulinę przy zastosowaniu stylu życia, e, zdrowe niejedzenie L C H F, czyli szesnaście na osiem keto.
Tak, oczywiście. Z Kanady. Ale zaraz, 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 zaraz. Opanuj się, uspokój się. Po drugiej stronie siedzi pacjent, pacjentka z cukrzycą drugiego typu i sobie myśli, zobacz, gówniarze. E,
Ja, ja tylko tak młodo wyglądam.
ja tak samo. Ale słuchajcie, bo tak sobie może, może pomyślicie nawet, dobra, e, lekarze, młodzi, co wy tam możecie wiedzieć e, o życiu? Przecież starsi cały czas mówili, że insulina jest niezbędna, że cukrzyca drugiego typu jest insulinozależna.
Łukasz, oni dalej mówią.
E, dalej mówią, wybaczamy wam, oczywiście nie obrażamy się na was, ale jesteśmy e, lekarzami, ja, Łukasz, specjalista chorób wewnętrznych, specjalista medycyny rodziny, wiele lat leczymy was z cukrzycy drugiego typu i Nie ma nocy i dnia, żebyśmy nie siedzieli nosami, głowami, mózgami w najnowszych doniesieniach dotyczących zdrowia metabolicznego.
Mateusz?
Dlatego masz pełne prawo, żeby nam zaufać i posłuchać tego, że jedynym lekiem skutecznym w cukrzycy drugiego typu jest zmiana sposobu odżywiania, stylu życia, jedzenia, myślenia, emocji i na tym kanale mówimy Ci, jak to zrobić.
Całą wiedzę dostaniesz, jest mnóstwo filmów, wskakuj, oglądaj i cieszymy się, że jesteś. Pamiętaj, nie jesteś skazany na cukrzycę typu dwa, nie jesteś skazana i yy, tyle.
Można pięknie żyć.